Siemano, siemano. Witam was na filmie długo, długo czekanym. Dzisiaj będzie dziewięć minut filmu. Czemu? Bo tak. U nas przyjedzie gość specjalny, czyli Jasiek. Wiecie, który? Jak go oglądacie, to wiecie. Tą piękną białą, tą piękną białą szczałą, czyli, czyli tą, czyli Oplem pięknym. Ja mam takiego Volkswagenika pięknego, ma pięknego Opla. Jesteśmy na serwerze prywatnym jakiegoś znajomego tam. Długo chyba czekaliście, żeby się jakiś film pojawił na kanale. Na żywo to będzie możliwe, że będzie już w grudniu. dwunastego grudnia. Może albo dwudziestego. Nie wiem, bo trzeba się zarejestrować albo coś tam. Numer będę musiał podać, ale nie robię. Na razie to filmiki na pierdziś shorty. Co? Coś się z nim dzieje. Lagi były mało u niego. Jak dobrze widzicie, Jaśka. To będzie już ósmy odcinek na kanale. Jak się widzicie, teraz mieszkamy w Rusku, ja mieszkam na R P. Tu jest Jasiek, nasz gość specjalny. Jest jakiś tam znajomy też, który nagrywa. Nie wiem, jaką ma nazwę, bo zapomniałem. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Lecimy po sześćdziesiąt subów, a później siedemdziesiąt dwa. Na siedemdziesiąt Q and A, ale nie, nie zadawaj, nie zadawujecie ba pytań pod, pod shortem, więc że będzie na sto subów. No to już widać, że będzie mega długi film, bo, bo już widzę, że będzie. Bo już mi się tak nie...